Witajcie na kanale, ja jestem Sehio i dzisiaj będę budować dom. Jak się domyślacie, ten głos nagrywam dużo później, no bo ciężko byłoby w takim przyspieszeniu budować i mówić. No i teraz pewnie zastanawiacie się, po co jest to budowanie, bo zazwyczaj jest tak, <laughs> o Jezu, te drzwi, serio, nie mogłam ich odwrócić. No, zastanawiacie się pewnie, dlaczego buduję ten dom, bo zazwyczaj było tak, że budowanie pojawiało się przed jakimś eksperymentem. No i tak tym razem będzie dokładnie tak samo, to znaczy mam w planie pewien eksperyment simowy, który jest związany z charakterem, czyli będziemy sprawdzać, który charakter simowy jest, powiedzmy, najbardziej wytrwały. No i tak jak się domyślacie, będzie to seria coś typu zostawiam simów na siedemdziesiąt dwie godziny, natomiast tutaj zostawimy ich na naprawdę długo, bo nie mam pojęcia, czy bez dzieci ci simowie będą bardziej jacyś tacy wytrzymali, czy może okaże się, że no bez dzieci też sobie nie radzą i w siedemdziesiąt dwie godziny już będzie po nich, nie wiem. W każdym razie wstawione będą różnego typu alarmy i inne elementy. <laughs> Tak, moje ulubione słowo. Elementy. <laughs> Także będą wstawione różne rzeczy, żeby się nic im złego nie stało, a to wszystko przez to, żeby wynik tego eksperymentu nie zależał od przypadku, chociaż pewnie będzie <laughs> zależał od przypadku, ale no załóżmy, że nie, bo naszym celem jest sprawdzenie, który charakter simowy jest najlepszy. Pięć simów będzie miało tylko jedną zaletę, a pozostałe paski wyzerowane. Jeden sim będzie miał wszystkie, wszystkie totalnie cechy na maksa. Kolejny sim będzie miał wszystkie totalnie cechy na zero. No i jeden taki, który będzie miał wszystko po połowie, czyli po pięć punktów do każdej cechy. Jestem bardzo ciekawa, jaki będzie wynik tego eksperymentu. Trochę Wam w sumie zaspoilerowałam, no ale przynajmniej jest to plus, plus i minus. Dobra, dobra, dobra. Może to być plus dla osób, które właśnie teraz oglądają ten film, bo może były ciekawe, a teraz ta ciekawość została zaspokojona. Albo rozbudzona, w sumie zależy, czy ktoś się zastanawia, jaki był wynik tego eksperymentu, czy po prostu cieszy się, że dowiedział się, co niedługo będzie na kanale. Dobra, nieważne. Chciałam się skupić na budowaniu, no i tutaj będę korzystać z mebli z modów. Jest to bardzo wyjątkowy czas, <laughs> że korzystam z mebli z modów, uwierzcie mi, najczęściej moje budowanie polega na tym, że muszę z tych wszystkich pobranych mebli z gwiazdkami, czyli te oczywiście z modami, muszę wybierać te, które nie są z modów. Bo często jest tak, na przykład we Wkomponuj Dziwadło, że ja nie mogę używać tych mebli z modów, więc de facto mam naściągane pełno różnych rzeczy, a później i tak ich nie używam. Także <laughs> gratuluję sobie. <laughs> Świetnie to przemyślałam.
Ostatnio nawet zastanawiałam się, czy nie wyjąć tych wszystkich modów, które mam, bo de facto bardzo rzadko ich używam. No ale to może przy nowej serii albo kiedy indziej, nie wiem, muszę to jeszcze wszystko przemyśleć, a na razie zostawiłam tak jak jest, no i postanowiłam wykorzystać te chyba ostatnie, nie wiem czy ostatnie, ale może jedne z ostatnich chwil, kiedy mam te wszystkie mody włożone, no bo później, później może, może ich nie będę używać, a może będę. Jeszcze muszę się zastanowić, zależy którą z serii, którą mam w głowie, puszczę, puszczę, trzeba ją najpierw nagrać, jako pierwszą. Ogólnie tak jak widzicie, bryła tego domu jest dosyć prosta, już tak powracając do tego, co widzimy na ekranie, a nie co tam zaczęłam sobie gadać. I też przez tę prostotę tej bryły jest ona trochę, jakby to powiedzieć, ciężka, zwłaszcza gdy patrzymy na nią od tych tylnych stron albo bocznych, bo jeżeli chodzi o przód, to jestem z niego bardzo zadowolona, myślę, że jest całkiem udany, no bo tutaj mamy tę sadzawkę, powiedzmy sadzawkę, no wiadomo basen, ale to już tam olać. No wygląda jak taki ładny stawik, wszystko tutaj pięknie wymuskane, natomiast z tyłu i z boku to wygląda dosyć topornie, także jeżeli ktoś chciałby ten dom troszkę ulepszyć, to myślę, że trzeba by było coś ciekawego też po tych bokach albo z tyłu też zrobić, bo no, w tej konfiguracji przód jest jedynym takim interesującym elementem. Ogólnie postanowiłam, że jeśli chodzi o styl tego domu, to będzie coś totalnie takiego luźnego, takiego ciepłego, zwykłego. Nie chciałam tutaj ani jakichś dziwadeł, ani jakichś nowoczesności, nie wiadomo jakości, <laughs> nie wiadomo jakości. Postanowiłam, że to będzie taki zwykły dom, w którym oczywiście mogłabym zamieszkać. Nie jest to mój wymarzony układ i w ogóle tutaj będzie mnóstwo sypialni z dwoma pojedynczymi łóżkami, no bo mamy dużo simów. W każdym razie jest to całkiem przyjemne wnętrze, dosyć ciepłe, jasne, z dużymi oknami. No i takie dosyć proste, tutaj też można powiedzieć, że nie do końca będzie to wszystko dopracowane, z tego względu, że dopracowanie tych wszystkich elementów zajmuje bardzo, bardzo dużo czasu, a akurat na potrzeby tej serii, tej serii właśnie tego jednego filmu, gdyby to była seria, to by się opłacało, ale na potrzeby jednego filmu, no myślę, że nie ma potrzeby aż tak nad każdym kwiatkiem tam się pochylać, tylko żeby tak w miarę było ładnie, żeby się przyjemnie grało, żeby się też przyjemnie oglądało to, co tutaj na tym ekranie będzie się pojawiało, co ci simowie tam będą robić, nie wiadomo w sumie co. No ale zobaczymy. W każdym razie chciałam, żeby ten dom był w miarę taki przyjemny, przytulny i taki, taki o, no taki jak widać, no. Trochę roślin, trochę białego, trochę drewna, trochę luksusu, no bo to jednak mamy ten staw, ten basen, takie wejście, dosyć duży jest ten dom, nie ma tu ciasnoty. Właśnie na tym też mi zależało, jeśli chodzi o ten eksperyment, żeby ten dom był taki w miarę fajny. To znaczy, żeby o życiu nie decydowało to, że akurat się znajdziesz w tym jednym pokoju, gdzie jest jakieś tam łóżko, jakiś dostęp do czegoś i tak dalej, tylko żeby to było w miarę takie uczciwe, nie wiem jak to powiedzieć, żeby ten eksperyment był w miarę miar- miarodajny. O, może, może tak. Oczywiście w wymiarze naukowym nie będzie to miarodajne, także jeśli ktoś teraz pisze na przykład pracę licencjacką albo magisterską, to niech nie czerpie <laughs> tutaj żadnych pomysłów. Brakuje tu nam jakiejś próby kontrolnej, chyba że próbą kontrolną jest nasz gość, który ma pół na pół cechy, ale no, no nie, no nie jest to eksperyment w kontekście naukowym, tak? To jest po prostu nasza tutaj zabawa, to jest taka, taki eksperyment, tak jak youtuberzy często robią, wiecie, że to był eksperyment, później się tak tłumaczą. No w każdym razie myślę, że i tak będzie to całkiem ciekawe. Nie wiem, czy jest coś takiego na YouTubie, szczerze mówiąc, nie widziałam. W każdym razie pomyślałam, że czemu nie, jeśli mam ochotę. Myślę, że <laughs> no, jeśli ja mam ochotę nagrywać, to myślę, że też będzie się to fajnie oglądało, bo ja mam wtedy super energię, tak jak z tym industrialnym stylem. Myślę, że taki film może przypaść do gustu. Generalnie, tak jak widzicie, kuchnia już jest zrobiona. No i od przodu, zobaczcie. Moim zdaniem od przodu ten dom wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Brakuje jeszcze trochę zieleni, więc tutaj podostawiałam jakieś krzaczki, jakieś kwiatki, żeby to w miarę wyglądało. Akurat taki wysoki żywopłot nie pasował, no ale ten niższy jak najbardziej. Wielu simów by się takiego domu nie powstydziło. Natomiast tak jak wspominam, czego nie pokazuję na tym filmie, to tego, że od boku i od tyłu ten dom jest po prostu jednym wielkim klocem, także tylko od przodu to dobrze wygląda, no myślę, że to wymaga jeszcze dopracowania. No i tutaj z modów mamy, tak jak widać, na przykład ładny piekarniczek, mamy zmywarkę w kolorze białym, której też zawsze brakuje. No tutaj śmietniczek, wiadomo, trochę roślin. To też są elementy, których często mi brakuje. O, znowu to słowo elementy. <laughs> Zwłaszcza jeśli chodzi o rośliny, bo tak naprawdę w podstawowej wersji, nawet z tą rozszerzoną jakąś tam collection, ultimate i tak dalej, brakuje roślin doniczkowych. Moim zdaniem to jest jeden z głównych takich powodów, <laughs> dla których muszę ściągać custom content. No ale zobaczymy, czy będę go używała, bo myślę, że takie domy bez modów też mają coś w sobie i przede wszystkim nie są takim pójściem na łatwiznę. No bo zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Wstawiacie taką wan- taki wannoprysznic, którego nikt wcześniej nie widział. No dobra, jacyś tam ludzie pewnie widzieli, ale mało kto widział taki wannoprysznic i już macie takie poczucie takiej nowości, świeżości, od razu takie wow, jakie fajne wnętrze. A tak naprawdę jest to po prostu pobrany nowy element, którego nikt wcześniej nie widział, który jest taki nowoczesny. No i moim zdaniem budowanie na custom contencie to jest trochę, no, takie pójście na łatwiznę, no bo nie oszukujmy się, Nikt jeszcze się tak nie opatrzył z tymi przedmiotami, więc już sam ten element nowości zawsze robi takie wow, szafka na przykład teraz o z naczyniami, wow, nikt tego nie widział, albo teraz taka, wow, nikt tego nie widział, ale super urządzone. A de facto są to po prostu nowe elementy, z którymi jeszcze się nie oswoiliśmy. Gdyby na przykład z gry wyciągnąć, nie wiem, z tego Ultimate Collection chociażby, jakiś element, którego nikt wcześniej nie używał, nie widział, to by było takie od razu wow, nie wiedziałem, że w tej grze jest to, o nie wiedziałem, że w tej grze jest to. I od razu wydaje nam się, że te pomieszczenia są ładniejsze, dlatego właśnie uważam, że na custom contencie buduje się o wiele łatwiej, no i może właśnie też dlatego stwierdziłam, że zbuduję ten dom na custom contencie. Jest to o wiele prostsze i nie trzeba się aż tak zastanawiać, jak to wszystko skomponować, bo wszystko jest bardzo nowoczesne, proste. Przez ten element nowości i tak wszystkim wydaje się, że no przecież to dobrze wygląda, tak? No wow, nie? Jaki wanno prysznic wcześniej takiego nie widziałem, super urządzone. <laughs> Albo chociażby taka szafka, w ogóle pasta Elmex to jest moja ulubiona pasta, szkoda, że tego nikt nie sponsoruje. W każdym razie taka szafka to też jest od razu takie wow, nowa szafka, super urządzone, no bo tutaj mamy znowu ten element nowości. No a przechodząc do kolejnego tematu, przy okazji jak już leci ten film, <laughs> jak już mogę coś sobie swobodnie pogadać, bo pewnie też część z Was nie ogląda tego filmu, tylko może słucha jak podcast albo gdzieś tam zerka jednym okiem, bo robi coś zupełnie innego, więc od razu chciałam wspomnieć o takim moim nowym, powiedzmy, pomyśle, żeby nagrywać krótkie, krótkie filmiki komenta-, kom-, nie, komentary to to nie jest. Krótkie filmiki, w których simowie będą wykonywali różne codzienne czynności, a ja będę nie tylko je komentowała, ale też doszukiwała się absurdów, bo na pewno znajdziemy ich sporo, coś tak czuję. Myślę, że przez to, żeby tę grę jakoś uprościć, to twórcy na pewno poszli na łatwiznę w wielu sprawach i jestem ciekawa właśnie, czy uda nam się wyłapać różnego typu śmieszne sytuacje, a wszystko to będzie zawarte w bardzo krótkim formacie, czyli kilkanaście sekund, dzięki czemu mi to nie zabierze dużo czasu, a jednocześnie będę miała cały czas z wami kontakt, dlatego postanowiłam, że po prostu na kanał będę wrzucała normalnie, tak jak zwykle był film, można wejść, można dać łapkę w górę, można obejrzeć reklamę. No i myślę, że to będzie też fajna odmiana. Zawsze coś innego, słuchajcie, zawsze coś innego. No bo jak są krótkie filmiki, to wiadomo, że częściej można je wstawiać i no nie ma z tym tyle zachodu, co przy takich tradycyjnych filmach, które wymagają jednak nagrania. No też musi być cicho w domu, najlepiej jakby nikogo nie było. Wymaga to potem zmontowania, dodania muzyki, przejść, obejrzenia tego jeszcze raz.
Zastanowienia się, czy to się nadaje, później trzeba przejść weryfikację YouTube'ową, która też oczywiście no, nie zajmuje aż tyle czasu, ale trochę trwa, zawsze to jest jakieś tam utrudnienie, że w tle nie można tego robić, bo teraz YouTube przetwarza film, także no myślę, że to też będzie takie ciekawe urozmaicenie, zobaczymy, jak się w tym odnajdę, ale myślę, że przez ostatni mój film o stylu industrialnym to jednak byłabym w stanie <laughs> byłabym w stanie jakieś głupoty powiedzieć na ten temat, także zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Jeżeli już jest po wypuszczeniu tego filmu, no to możecie mi dać znać, czy jest fajnie, czy może nie. <laughs> Albo lepiej nie piszcie jak nie, bo będzie mi smutno. <laughs> No nieważne. W każdym razie jeszcze tak na chwilkę powracając do budowania, to bardzo podoba mi się ten pokój. Chciałam to powiedzieć, tak, marzyłam, żeby to powiedzieć. Zawsze chciałam mieć taką zwisającą, nie wiem jak to nazwać, to nawet nie jest huśtawka, taki zwisający fotel z sufitu. Zawsze mi się to marzyło i taki puchaty dywan pod nogami, no po prostu cudo. Wielki telewizor do tego, no jest cudownie. Do tego postanowiłam wykorzystać też ten kominek taki bardzo nowoczesny. Stwierdziłam, że może nawet to pasować, ale miałam trochę problem ze ścianami, bo tak jak widzicie, po pomalowaniu te kominy są ogromne, więc już znacznie lepiej wyglądają bez tych ścian. No i tradycyjnie jakieś tam ozdóbki, pierdółki, wszystko z modów, z tego właśnie względu, że no chciałam się powiedzmy <laughs> wyżyć, tak? Bo zazwyczaj nie mogę tych, z tych modów korzystać, bo filmy mają taki charakter, że mody do tego nie pasują. No a akurat teraz miałam taką okazję, także jak najbardziej skorzystałam z takich szklanych stolików, z jakichś tam szafek, których też wcześniej nie było. I jeżeli jakiś obiekt Wam się spodobał z tego filmu, na przykład tak patrzycie i o Boże, skąd ta huśtawka i w ogóle, no to dawajcie mi znać, ja tam te linki gdzieś mogę Wam wkleić na życzenie. Oczywiście nie będę tutaj wszystkimi linkami zapodawać, ale jeśli jakiś obiekt czy dwa, czy trzy Wam się spodobały, to dawajcie znać, ja po prostu wejdę do tego domku i Wam odpiszę, znajdę tego, tego moda, o ile mi się uda, ale jeśli się uda, to Wam to znajdę. Tutaj jakaś groza się rozlewa, kurczę, jaki ten dom jest przerażający. No, gdyby to było jakieś uratuj nas. <laughs> Na szczęście nie jest boższy, jak dobrze. Ale gdyby było, to może nawet taki dom by pasował, wiecie, takie ujęcie na taki straszny dom. Dobra, przechodzimy dalej. Mamy pokój rozrywkowy. Co prawda jest on bardzo dziwnie rozmieszczony, bo zauważcie, że jest to wszystko zrobione w przedsionku. Nie jest to zbyt naturalne moim zdaniem, no bo to jednak jest przedsionek, co wchodzimy do domu, ściągamy buty i obok leży bilard, jakby <laughs> to trochę nie ma sensu. W każdym razie stwierdziłam, że w sumie na potrzeby tego domu co nam szkodzi, tak? To nie ma być jakieś idealne odwzorowanie.
To ma być po prostu taki miły domek do pogrania i do poeksperymentowania z naszymi simami. No i teraz tylko kilka ozdóbek, właściwie niewiele tutaj już zostało, jakiś dywanik też bodajże z modów, wszystko wzięte. No i myślę, że na tym na razie zakończymy. Zrobię Wam jeszcze szybki tour, house tour po mieszkaniu. Tak to wszystko się prezentuje, tak jak mogliście też zauważyć. Lewa strona jest odbiciem prawej strony, czyli mamy identyczny rozkład pomieszczeń, mamy tyle samo łóżek w tych samych miejscach i tak dalej, a to wszystko dlatego, żeby nasi simowie mieli po prostu dużą szansę trafić na dobre łóżko, żeby nie było takiej sytuacji, gdzie komuś brakuje łóżka, no bo wtedy nasz eksperyment pod tytułem, który charakter jest najlepszy, może być trochę niemiarodajny, bo po prostu ktoś się szybciej zmęczy, zajmie łóżko, później nie ma tego łóżka. No, stwierdziłam, że najlepszym eksperymentem byłoby takie równe ustawienie dla wszystkich. No i tutaj, tak jak mówiłam, po wejściu mamy pokój gracza, <laughs> później przepiękny, bardzo przytulny salon, no po prostu uwielbiam. Jeszcze ten widok tutaj na ten staw, na te roślinki, no dla mnie cudo, naprawdę mogłabym w takim, <laughs> może tak być jak najbardziej, mogłabym w takim salonie mieszkać. Tutaj już troszkę szpitalnie, mm, troszkę za mało jest kolorów, wszystkie meble białe. Tutaj akurat to się tak nie rzuca w oczy, ale w tamtym pokoju rzeczywiście tak odczuwałam to troszkę. Tutaj tak samo, no dla uproszczenia po prostu te wszystkie meble są białe, no bo wiadomo, z białym najłatwiej połączyć. Tutaj podobnie, też wszystko na biało, na jasno, na przytulnie, no nic takiego w sumie wyjątkowego. No i ostatnie pomieszczenie to oczywiście jest kuchnia. No i w tej kuchni, a przepraszam, jeszcze tutaj widzimy kawałek pokoju, no i w kuchni, a jeszcze jeden pokój, <laughs> Boże, dobra, tu jest tyle pokoi, że ja już zapomniałam, ile ich tutaj jest. No i znowu tak trochę szpitalne łóżko, jeszcze ten, ten obraz pełen grozy. No i przechodzimy do kuchni, też myślę całkiem przyjemnej. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do kolejnego odcinka. Pogadałam trochę na temat moich planów i innych tam rzeczy, które się kłębiły w głowie. No i serdecznie zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym właśnie ten eksperyment przeprowadzę. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu, za wysłuchanie, bo może ktoś traktuje jako podcast. No i jestem pod wielkim wrażeniem, że mówiłam tak długo jednym ciągiem, to się zazwyczaj nie zdarza, ale na szczęście tym razem się udało, także do widzenia! <laughs>